Jak zbudować harmonijną relację z jedynką?
To osoby urodzone pierwszego, dziesiątego, dziewiętnastego lub dwudziestego ósmego dnia każdego miesiąca. Naturalni liderzy, dowódcy, pełni słonecznej energii. Nie warto się z nimi kłócić. To droga donikąd. Jedynka nie słucha tych, którzy się sprzeciwiają, zobaczy w tobie wroga. Zamiast walczyć, spróbuj delikatnie zasugerować pomysł, by jedynka sama doszła do wniosku, że to najlepsze rozwiązanie. Kochają wszystko, co ekskluzywne, wyjątkowe, na najwyższym poziomie. Ale jeśli zostaniesz ich sojusznikiem, zdobędziesz wiernego przyjaciela na lata. Jedynki potrafią dzielić się, wspierać, prowadzić z pasją. Ich potencjał jest ogromny. Wesprzyj ich misję, nie ograniczaj. To nie manipulacja, to zrozumienie. Chcesz obok siebie silnego sojusznika, który zmienia rzeczywistość? Naucz się dostrzegać ich prawdę, zamiast łamać ich siłę.